Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w filmie, na który bardzo długo czekaliście, ale również ja bardzo, bardzo długo czekałam, żeby móc go nagrać dla Was. I nawet nie macie pojęcia, jaka jestem szczęśliwa, że właśnie się to dzieje i że za chwilę, dosłownie za chwilę wystartuje sprzedaż herbat, a Wy zobaczycie ten materiał. Nie będę ukrywać, że jestem zarówno podekscytowana, jak i lekko przerażona. Dlaczego? Ten projekt trwał tak długo, że w pewnym momencie straciłam nawet nadzieję, że kiedykolwiek publikacja tego filmu będzie miała miejsce, ale może zacznę od samego początku. Na pomysł wprowadzenia herbat do mojego sklepu internetowego wpadłam naprawdę już dawno temu, ale nie wiedziałam tak naprawdę, od czego zacząć, jeżeli chodzi o całe formalności. Bo wiecie, czym innym jest sprzedawanie gadżetów, kubków, notesów, przypinek, a czym innym jest sprzedawanie produktów żywnościowych, bo tak, herbaty i kawy oraz przyprawy zaliczają się do produktów żywnościowych. I muszę przyznać, że pomysł wpadł mi już chyba w połowie zeszłego roku do głowy, ale bardzo długo go odkładałam i bliżej tematowi przyjrzałam się na początku tego roku i w sumie wtedy zaczęłam powoli, powoli załatwianie wszystkich formalności. Ale nie będę ukrywać, że nie miałam bladego pojęcia, że zajmie mi to tyle czasu. Oczywiście, pewnie wszystkie formalności i wszelkie rzeczy, które były do załatwienia, dałoby się zrobić szybciej. Nie da się tego ukryć. Ja też nie jestem, słuchajcie, idealna, ale cieszę się, że zrobiłam to we własnym tempie. Jestem niesamowicie szczęśliwa, że udało mi się to wszystko doprowadzić do końca i dzisiaj herbaty mają swoją premierę. I nie będę ukrywać, że miałam chyba 3 czy 4 takie momenty zwątpienia, kiedy chciałam po prostu najzwyczajniej w świecie odpuścić, nagrać film, nagrać story, w którym mówię, że przepraszam, ale chyba realizacja tego projektu mnie przerosła i nie jestem w stanie wprowadzić herbat do sklepu. Ale na szczęście się nie poddałam i dążyłam powolutku w swoim tempie do celu i się udało. Czy wszystko jest idealnie i tak, jakbym chciała? Nie do końca, ponieważ jestem perfekcjonistką i wiele <laughs> rzeczy zrobiłabym jeszcze lepiej, ale stwierdziłam, że w sumie nie ma sensu, żebym dopracowywała to wszystko, wiecie, tak na 1000%, skoro na 500% i tak jest świetnie. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Niestety mój perfekcjonizm brał tutaj ogromną górę i nad wszystkim siedziałam wiele, wiele godzin i bardzo często wprowadzałam przeróżnego rodzaju poprawki. Nawet, słuchajcie, kilka miesięcy testowałam herbaty, jeżeli chodzi o smak i o jakość, żebym mogła po prostu zaręczyć za produkty, które Wam sprzedaję. Zatrudniłam też testerów, oczywiście zatrudniłam, to jest tak trochę żartem powiedziane, a mianowicie dałam do spróbowania herbaty Właśnie mojej siostrze, Ali i Martynie, więc to są super zaufane osoby w moim gronie i właśnie testowały herbatę, dały mi bardzo, bardzo ciekawe wskazówki i dzięki właśnie mojej siostrze i Martynie w sklepie, słuchajcie, pojawił się piąty smak, bo obie mi zasugerowały rzecz, że nie wszyscy lubią herbaty owocowe, bądź też z dodatkiem owoców, czy też właśnie herbaty białej i zielonej. I są ludzie, którzy po prostu piją tylko i wyłącznie czarną herbatę. I to też dało mi do myślenia, bo ja na początku właśnie testując smaki, myślałam, że po prostu nie będę wprowadzać czarnej herbaty, bo tych jest na rynku, wiecie, po prostu pełno i sama znam świetne marki, jeżeli chodzi właśnie o taką typową czarną herbatę, czy też o Earl Greya. Chociażby jeżeli chodzi o Earl Greya, to mogę Wam z czystym sumieniem polecić niebieskiego Earl Greya z Irvinga. Po prostu to jest mój ulubiony Earl Grey, oczywiście oprócz mojego w tej chwili, ale tak do tej pory, dopóki nie spróbowałam tego, który Wam zaraz pokażę, to było po prostu mój ulubiony Earl Grey. Dlatego nie widziałam sensu, ale w momencie, kiedy zostało mi to zasugerowane, przemyślałam to wszystko, wzięłam tą uwagę sobie bardzo głęboko do serduszka. Takim oto sposobem zdecydowałam się na piąty smak w moim sklepie i chyba to była bardzo dobra decyzja, bo w sumie sama <laughs> lubię pić tą herbatę i uważam, że jest naprawdę bardzo smaczna i bardzo ciekawa do zaparzenia, chociażby kiedy ktoś przyjdzie do nas w gości. Dlatego stwierdziłam, że jest to naprawdę coś fajnego. W tym miejscu chciałabym podziękować wszystkim, którzy pomagali mi w realizacji właśnie tego przedsięwzięcia i wszystkim, którzy mnie wspierali. Przede wszystkim dziękuję mojej siostrze, która po prostu była bardzo dobrym przewodnikiem w tym całym procesie, która wysłuchiwała moich rozważań, narzekań i całego tego, wiecie, wszystkiego, co się działo na tyłach, jeżeli chodzi o załatwianie herbat. Chciałabym też bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować zarówno Martynie, która też godzinami po prostu pomagała mi rozpykać ten projekt i słuchała właśnie moich wszystkich wątpliwości, oraz chciałabym podziękować Ali, ponieważ tutaj Ala bardzo, bardzo mi pomogła już z PR-em, zanim tak naprawdę cokolwiek się ruszyło. Rozpromowała troszeczkę wśród swoich znajomych tę herbatę, właśnie robiąc taką zajawkę, że o, spróbujcie, to niedługo będzie dostępne do sprzedaży. Wiecie, robiąc herbatę, kiedy ktoś do niej wpadał w gości. Nawet właśnie herbata, słuchajcie, była na partytówce Ali podawana, co było bardzo ciekawe i tego się kompletnie nie spodziewałam. Więc jak widzicie, podczas całego tego procesu bardzo, bardzo dużo się działo. Oczywiście nie mogę zapomnieć również o wszystkich komplikacjach, które się pojawiło i wszystkim Oczywiście nie da się zapomnieć o wszystkich komplikacjach i o wszystkich tych rzeczach, które wydłużyły proces właśnie wprowadzania produktu. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o pozwolenie z dwóch sanepidów. Jest to spowodowane po pierwsze różnym moim miejscem zamieszkania w zestawieniu do miejsca, gdzie mam firmę oraz w zestawieniu do miejsca, gdzie mam magazyn. To wymagało właśnie współpracy z dwoma urzędami. Dodatkowo jeszcze tutaj była współpraca z grafikiem, jeżeli chodzi o etykietę, bo chciałam to zrobić najpierw sama, ale potem stwierdziłam, że chcę, żeby to było zrobione profesjonalnie. Czas chyba najwyższy pokazać Wam wreszcie opakowania oraz opowiedzieć o smakach, które zostały wprowadzone. W momencie publikacji tego filmu rusza sprzedaż, więc już możecie herbatki zamawiać, ale poczekajcie do końca filmu, bo będę miała dla Was również kod zniżkowy, więc myślę, że to będzie dla Was bardzo, bardzo interesujące. Na początek pokażę Wam etykiety i słuchajcie, tak wyglądają opakowania. Są to opakowania kartonowe, kraftowe. Jak widzicie, bardzo mi się podoba ten kolor. Jak wiecie, uwielbiam kolor drewna. Możecie to nawet zobaczyć po moim pokoju i bardzo, bardzo mnie ucieszyło. Dodatkowo tak wygląda etykieta. Jest to wzór guziczka, który został stworzony na kubki przez Adama. I oczywiście logo herbaciarni, które zostało lekko zmienione, bo właśnie jest troszeczkę mały rebranding, teraz jest na różowym tle. Docelowo etykieta miała troszeczkę inaczej wyglądać, a inaczej została wydrukowana, ale podoba mi się efekt właśnie wydruku, więc wszystko jest ok. Oczywiście tutaj mamy napis guziczek poleca, bo skoro guziczek poleca, to musi być to naprawdę dobre. I z tyłu macie wszelkie informacje właśnie o produkcie. Dodatkowo w środku jest woreczek foliowy, który jest hermetycznie zamknięty. Ja tych opakowań nie otwieram. Ja teraz mam tutaj po prostu po jednej sztuce każdego smaku, które są do mojego własnego użytku. Herbaty docelowo są dostarczane do magazynu i z magazynu są wysyłane za pomocą paczkomatu, więc tutaj nie musicie się bać, opakowania są nieotwierane, więc Wy dostajecie od producenta zalokowane opakowanie, nic tutaj się nie dzieje, więc możecie być o to totalnie spokojni. Tutaj wszędzie macie datę ważności produktu, macie sposób parzenia. Również na stronie sklepu przy każdym produkcie macie sposób parzenia danej herbaty, więc tutaj możecie śmiało po prostu wszelkie informacje pobrać właśnie czy ze sklepu, czy z opakowania. Jak pewnie zauważyliście, opakowanie się zmieniło. Pierwotnie etykieta miała być różowa, ale nie wyglądało to dobrze, trochę infantylnie. Guzik też się tak fajnie nie odcinał, dlatego zdecydowałam się na białą etykietę z guziczkiem, który ma już swoich wiernych fanów zarówno na YouTubie, jak i na Instagramie. Dlatego stwierdziłam, że będzie to bardzo fajne, żeby go dać jako maskotkę. I teraz tak, tutaj w ręku trzymam Earl Greya niebieskiego. I tak, to jest Earl Grey nie taki do końca, wiecie, standardowy, bo jest to herbata naturalna, czarna Ceylon. I też ma tutaj oczywiście aromat bergamotki, bo to jest Earl Grey, ale dodatkowo są tutaj płatki bławatka. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ ten bławatek nie zmienia smaku naszego Earl Greya, Ale przepięknie wygląda, kiedy go zaparzycie, bo ma takie niebieskie płatki, które Wam pływają i po prostu wygląda to naprawdę super. I też fajnie wygląda, kiedy na przykład przy kimś wsypujecie tą herbatę. Więc tutaj macie zwykły Earl Grey z właśnie takim dodatkiem płatków. Jestem bardzo zadowolona, bo posłuchajcie, mam trzy smaki czarnej herbaty i każda z nich zawiera inną herbatę. Więc myślę, że to będzie bardzo ciekawe, bo jak słyszeliście, mamy w Earl Greyu właśnie herbatę Ceylon. Tutaj mam przy sobie herbatę Yunnan oraz mam herbatę Wietnam. Więc każdy, myślę, znajdzie coś do siebie, ale pozostałe dwa smaki czarnej herbaty są z dodatkami owoców. Pierwsza herbata to jest Sen Nocy Letniej. Jest to herbata czarna Yunnan, trawa cytrynowa, jabłko suszone, pomarańcza suszona, truskawka, hibiskus, kwiat pomarańczy. I to jest właśnie taka herbata cytrusowa. Myślę, że tutaj też znajdzie swoich zwolenników. Ja ją bardzo lubię, jest bardzo taka odświeżająca, bardzo energetyczna i po prostu bardzo smaczna. Jeżeli uwielbiacie właśnie cytrusy i taki właśnie smak pomarańczy, smak cytryny, to myślę, że jak najbardziej tutaj ta herbata przypadnie Wam do gustu. Dodatkowo jest tutaj taki fajny, delikatny aromat truskawki, która też fajnie podbija smak. Trzecią herbatą czarną jest to herbata Kraina Marzeń i ona zawiera tutaj herbatę Wietnam, ananas kandyzowany, papaję kandyzowaną, marakuję crunch, koncentrat soku z marakui, aromat naturalny, oczywiście trochę kwasku cytrynowego, wiśnia fiolizowana, skórka owocu dzikiej róży, płatki róży. Więc jak widzicie, tutaj ta herbata Wietnam jest bardziej na słodko, więc jeżeli mamy tutaj miłośników owoców egzotycznych, ale lubicie słodkie nuty w herbatach, to jak najbardziej ta herbatka Wam powinna przypaść do gustu. I muszę przyznać, że każda z tych herbat czarnych jest naprawdę smaczna. Oczywiście te czarne herbaty są bardzo intensywne w smaku i to jest bardzo fajne, ponieważ czuć zarówno herbatę, jak i czuć owoce. Żaden smak tutaj się nie gubi. Następnie mamy herbatę białą, ponieważ wiem, że jest bardzo dużo fanów białej herbaty, również u mnie na kanale i często mi polecaliście jakieś fajne białe herbaty. I tak wygląda opakowanie białej herbaty. I to jest herbata, która się nazywa Białe Orzeźwienie. I to jest dokładnie herbata biała Paimutan. I tutaj mamy również papaję kandyzowaną, skórkę cytrynową suszoną, kwiat pomarańczy, truskawkę. I to, co muszę przyznać o tej białej herbacie, że jest ona bardzo delikatna. Jeżeli mamy tutaj fanów właśnie takiej bardzo, bardzo delikatnej herbaty białej, w której praktycznie czuć tylko i wyłącznie smak owoców, to myślę, że to Wam przypadnie do gustu bardzo, ponieważ jest to bardzo delikatna herbata, bardzo taka wytworna I nie każdemu ona przypadnie do gustu, to też muszę zaznaczyć, ale za to bardzo, bardzo czuć owoce. Ja muszę przyznać, że najbardziej chyba tutaj czułam tą papaję, natomiast truskawki no, bardzo mało czułam, tylko że tutaj jest bardzo też mało tej truskawki dodane, bo jest ona ostatnia w składzie. Ale jeżeli właśnie lubicie delikatną, bardzo delikatną białą herbatę z bardzo słodkim aromatem, to będzie to herbata idealna dla Was. I na koniec mam tutaj herbatę zieloną i bardzo długo się zastanawiałam, jaki rodzaj herbaty zielonej wybrać i wybrałam senczę. I tutaj mamy właśnie herbatę sencha, cytryna suszona, mango kandyzowane, kwas cytrynowy, mięta i trawa cytrynowa. Muszę przyznać, że ten smak chyba najbardziej mnie zaskoczył podczas testu. I tutaj mam taką ciekawostkę. Moja mama nie jest fanką zielonej herbaty. Uwielbia białe, uwielbia czarne, pije owocowe herbaty bardzo namiętnie, natomiast zielonej herbaty nie lubi i po prostu nie pije. Wszystkie zielone herbaty w domu piję ja. Natomiast po zrobieniu tej herbaty do testów, słuchajcie, moja mama stwierdziła, że ona jest bardzo smaczna i że pierwszy raz w życiu mamie smakuje zielona herbata. I od tego czasu po prostu ją pije. Wiecie, to nie jest tak, że po prostu moja mama powiedziała, żeby mi nie było przykro, tylko normalnie od tego czasu piję tą zieloną herbatę. Mnie ten smak bardzo zaskoczył, bo pomimo tego, że jest to herbata zielona, jest ona bardzo świeża, bardzo odświeżająca. Do tego właśnie przez to mango jest taka nutka słodyczy, więc myślę, że tutaj, jeżeli nie jesteście za dużymi fanami zielonej herbaty, możecie spróbować ją, ponieważ prawdopodobnie może Wam przypaść do gustu, bo jest taka nieszablonowa, jeżeli chodzi o zieloną herbatę. Nie będę ukrywać, że bardzo, bardzo długo szukałam producenta herbaty. Wybór na naszym rynku jest spory, ale mamy tutaj zarówno przeróżny przedział cenowy, jeżeli chodzi o dostawców, oraz mamy przeróżny przedział jakościowy. Mi zależało, żeby była to herbata przystępna cenowo, ale przede wszystkim i w pierwszej kolejności zależało mi na jakości właśnie sprzedawanych produktów, dlatego przede wszystkim postawiłam na jakość. Herbaty może w moim sklepie nie będą najtańsze, ale za to jeżeli kupicie opakowanie, to macie pewność, że jest to produkt naprawdę pierwszej klasy, jest bardzo smaczny, bardzo dobry jakościowo i mogę za niego tutaj w pełni ręczyć. Dostawcą została firma Green Touch. Jest to firma z Bydgoszczy i też muszę przyznać, że współpraca była naprawdę fenomenalna. Bez problemu dogadaliśmy się zarówno co do opakowań, od razu co do, wiecie, sprzedaży w moim sklepie, do większych zamówień i tak dalej. Więc tutaj naprawdę mogę firmę Green Touch polecić. I żeby tutaj nie padły oskarżenia o żaden scam, czy też właśnie dropshipping, słuchajcie, herbaty producenta Green Touch możecie kupić w ich oficjalnym sklepie.
I to nie jest żadna tajemnica, możecie wejść, obejrzeć, zamówić. Na stronie Green Toucha macie więcej smaków. Ja na razie wybrałam te 5, które najbardziej do mnie przemówiły, ale kupując u mnie w sklepie przede wszystkim macie opakowanie, które jest dedykowane pod mój kanał i pod właśnie moje social media, które jest moją marką. Dodatkowo też wspieracie rozwój kanału, bo wszelkie środki, które właśnie zarobię na sprzedaży herbat, będą przeznaczone na rozwój kanałów i moich social mediów, czyli właśnie na jakieś produkty do testu, na rozwój sklepu, na kolejne smaki, na sprzęty do nagrywania, wiecie, i wszelkiego rodzaju tego atrybuty. Więc jeżeli chcecie wesprzeć mój rozwój, a na przykład nie uśmiecha Wam się takie comiesięczne wpłacanie środków na Patronite, możecie kupić po prostu herbatę i to będzie bardzo wspierać rozwój mojego kanału. I dlatego bardzo, bardzo się cieszę, że udało mi się wprowadzić herbatę. Ale oczywiście nikogo nie zmuszam ani nie namawiam. Jeżeli chcecie, możecie oczywiście kupować herbatę prosto od producenta, bo ja to oczywiście zrozumiem, każdy liczy każdy grosz i tutaj do nikogo nie będę miała oczywiście pretensji. Do każdego zamówienia, słuchajcie, będzie dołączona kartka z podziękowaniem i tak ta kartka wygląda. To też zostało zaprojektowane przeze mnie na bazie etykiety oraz innych social mediów. Tutaj macie jeszcze dużego guziczka, tutaj macie wszystkie moje social media i też podziękowanie za zakupy. Dodatkowo do każdego zamówienia będzie dołączony również pewien prezent, mały upominek, więc myślę, że warto skorzystać. I przy zamówieniu za 30 zł właśnie w moim sklepie z kodem premiera otrzymacie zniżkę na kubki, słuchajcie, i będzie to zniżka, w efekcie której kubek będzie za 10 zł. Więc jeżeli chcecie sobie do herbaty dokupić kubek, to jak najbardziej możecie właśnie z kodem premiera. Jeżeli chodzi o obsługę sklepu, to w tej chwili tylko i wyłącznie ja obsługuję sklep. Ja będę to pakować, ja będę to wysyłać. Mam wszystko zorganizowane tak, żebym mogła wszystko zrobić sama. Mam kupione specjalne koperty, które będą łatwe mi do zapakowania. Będę sama chodzić i nadawać paczki. Być może po prostu skorzystam z pomocy kogoś przy paczkomacie. To jest jedyne, co kiedy czasami może skorzystam z pomocy, ale tak to wszystko robię sama, wszystko sama zamawiam, wiecie, układam w magazynie i tak dalej. Więc też wspieracie mój rozwój i myślę, że to też jest taki mój prezent, że wszystkie paczki wychodzą spod mojej ręki i też możecie się poczuć, jakbyście mieli po prostu ze mną kontakt, więc myślę, że to jest chyba fajne. Myślę, że chyba nie ma co przedłużać tego filmu. Niesamowicie się cieszę na premierę herbat w moim sklepie. Mam nadzieję, że Wy również czekaliście i się cieszyliście.
To ile dostałam wiadomości przez cały sierpień, kiedy wreszcie będzie premiera herbat, na kiedy jest planowana <laughs> premiera herbat oraz że czekacie na herbatę, bo takie wiadomości również też były. Niesamowicie mnie mobilizowały i dodawały mi ogromnego poweru, za co Wam w tym miejscu dziękuję. Zachęcam Was do składania zamówień. Mam nadzieję, że podobają Wam się smaki, które wybrałam. I kontynuując naszą zabawę z wczoraj, dzisiaj w komentarzu, właśnie w kwadratowym nawiasie napiszcie mi najpierw o kwadratowy nawias i potem mi napiszcie, jakie herbaty Wy najbardziej lubicie. Czy jest to herbata czarna, biała, zielona, czerwona, czy wolicie właśnie czyste herbaty, czy też z dodatkiem owoców i jakie mieszanki owocowe najbardziej lubicie. Czekajcie również na mały konkurs, bo taki również zaplanowałam, ale myślę, że konkurs będzie dopiero za jakiś czas, więc myślę, że warto obserwować zarówno mojego Instagrama magunia88 oraz właśnie kanał. I w tym miejscu chciałabym Wam bardzo podziękować za obejrzenie dzisiejszego filmu. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają na Patronite oraz tutaj na YouTubie. Jesteście niesamowici. Jeżeli ktoś chce dołączyć, link do Patronite jest w opisie. Natomiast tutaj koło przycisku subskrybuj macie przycisk wesprzyj. Dziękuję wszystkim, którzy pozostawiają łapki w górę, komentarze oraz subskrypcje. Jesteście naprawdę niesamowici i dziękuję, że pomagacie mi się rozwijać. Zapraszam do składania zamówień, a w kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!